Gdzie jest?
Co ty robisz?
Kurwa.
Ile ty cofasz?
No bo nie widziałem tego napisu. Ale ile masz tego procent?
No 34.
To good. <laughs>
Go. Jestem ciekaw, ile już odcinek trwa.
Czekaj. Co?
Jestem ciekaw, ile już odcinek trwa. Będę to wrzucał całą noc. <laughs>
Czekaj! Weź odjedź kawałek, bo ja...
Co ty masz za problemy, człowieku? Tankować nie umiesz.
Nie mogę zatankować.
Może zgaś silnik, debilu.
Nie chodzi o to, czekaj.
Kurwa, tankować nie potrafi, no. I weźcie z nim jeździcie tu, kurwa, no.
O jest. <laughs> Nie wyskakiwało mi w ogóle to do tankowania, nie?
Ci mózg wyskoczy.
Japa. Work, work. Dobra.
Już? Rusz dupę, ja tankuję.
No bo zgazu, wiesz?
Kurwa, za wcześnie.
O! Nie umiesz zatankować?
Chuj ci w pizdę.
Pa, wyjadę mu na czołówę, pa.
No. Mateusz!
<laughs> Żartowałem.
Dobra. Jadim.
Już?
Ja wol.
To po mojemu.
Kurwa, awarię.
<laughs> Co?
Awarię miałem.
Jawol! Może pogadamy po niemiecku, co? To będziemy kogoś widzieć.
Nie umiem po niemiecku zbytnio.
A ja umiem. Uważaj, stary, bo ja muszę wjechać.
Co?
Ja musiałem wjechać na środek.
Danke.
Ja pogadam z nimi, jak będę kogoś widział, jak będzie ktoś jechał koło nas.
Chłopie, ale to jest polski odcinek.
To dobra, napisy się doda. Ej, bo my tu zjeżdżamy!
<laughs> Co? O kurwa! Awaria! Dałem radę! Dałem radę!
Ja też!
Dałem radę, ale ty nie widziałeś...
Ale jadę bokiem, cały czas jadę.
Ale ty nie widziałeś, jak ja to zrobiłem. Chłopie, na odcinku zobaczysz. Jak ja to odjebałem, to nie wiem, jeszcze na awarię silnika, nie?
Ja wyprzedzam na lajcie.
I jeszcze ziomek za mną jechał.
Ech. Walk, walk.
Kurwa macie, jakiego ma laga, ja pierdolę.
Ja już się bujam. Przejadę przez hotel specjalnie dla ciebie.
Debil mi jeszcze zajechał pas, no kurwa nie wierzę.
Kurwa, nie wierzę. Ale tu ludzie tu są.
To jest jakieś kurwa nieporozumienie.
A tu bramki są, stary.
Stoję na bramkach, nie czekam.
Biorę czwartą.
Ja mam czwarty.
No, ty chuju. Twoja jest trzecia. Boże, jak przylagowało mnie. Hamuj! O! Po chuj ty zjeżdżasz?
Milion, milion procent, żebyś sobie kupił bramkę.
Nie będę może kupował bramki, niepotrzebna mi. Gdzie mam ją postawić, kurwa? W garażu?
No. Why not?
I pobierać opłatę za parkowanie. To nie głupie w sumie.
Warum nicht, nie?
<laughs>
O, lodziarz jedzie. Też bym sobie zadał, ale nie chcę się awczyć potem, nie?
Ale już mnie dawno już nie jechał, wiesz? Nie słyszałem go dawno już.
Kogo?
Lodziarza.
On mnie jedzie cały czas, chłopie, codziennie o tej samej porze, frajer.
U mnie, pamiętam, też jeździ, ale chyba za późno wstaje już. Zjeżdżamy.
Widzę. Mannheim. Chłopie, pizda, do końca opianie. Pa. Bez hamulca. Albo nie, bo tu 90. Kurwa, <laughs> ten bieg.
A, tu prawy, dobra. <laughs> Ja chciałem na lewy zjeżdżać.
Ej, bo my tu zjechać mieliśmy.
Bramki. Awaria.
Widziałem, jak światła ci zgasnęły. Zgasnęły? Zgasły.
Zgasnęły.
Biorę drugą.
Nie, zgasły, no.
Gasły. Drugą biorę. Kurwa, przyjebałem w bramkę.
A ja za wcześnie zahamowałem. No.
Co?
<laughs> Nie mogłem trafić.
Awaria silnika. Ja też.
Jadę.
Ja widzę teraz, jeszcze się ruszy ta. Patrz, jakiś Niemiec jechał, kurwa, nie w tą stronę.
Dobra, tutaj tak nie zapierdalajmy, co?
To ile jedziemy tutaj?
Stówkę.
Aż się wymyślił. Ja nie mam tempomat pod przyciskiem. Pod C był, nie?
Ta.
To może będzie działać, czekaj.
Stuwa.
Niby włączyłem. Dobra, działa.
Ja też.
98 powiem.
A ja mam... Też 98, kurwa.
A widzisz. No ja widzę, patrz, takie centralnie strona wskazówce, patrzę 98.
No właśnie, no.
What? O co chodzi?
Złodzieje i kretyni.
Stary, będziesz mógł kręcić filmy z powietrza i latać, nie?
Co?
Będziesz mógł kręcić filmy z powietrza i latać.
Rozumiem.
Ja pierdolę, no.
Stary, teraz nie rozkminiam, nie?
No w radiu mówił, ty tempaku pierdolony.
U mnie nic nie grało, u mnie tylko muzyka gra.
No ty masz inaczej to. Masz SK Trójmiasto?
No.
A nie Wrocław?
Odtwarzanie SK Trójmiasto, ziom.
No. Nie masz wiadomo? Znaczy nie słyszysz jego pierdolenia?
Muzyka mi leci!
Jaka piosenka?
No nie znam.
Zanuć.
Czekaj. Kurwa, nie będę tego nucił, bo wyjdę na debila.
<laughs> No dawaj!
No nie!
No dawaj! Chcę zobaczyć jaka. No!
No, nie umiem.
Umiesz.
No kurwa, nie wiem.
Ja pierdolę.
Ty mi zanuć z bukan, co? Nie chciałem tej.
Płynie w nas ta młoda krew. A Maria Sielika. Kurwa. Stój! Jebany ten pomat. I ain't your mama?
No.
A, ty to wcześniej miałeś, stary. Ty wcześniej masz te piosenki, no. Stój!
Ja?
Tak!
Aha. O. W poszukiwaniu szczęścia. Szczęścia.
Już? Ja pierdolę, mi się dopiero zaczęła ta piosenka.
Szykujemy wejście.
O, teraz, okej, a zaktualizowało się, dobra, mam.
Zanim odejdę. 90. O jest!
Mateusz?
To czekam.
Jakoś tak szybko się zbliżam do ciebie. <laughs> A, 90.
Mówię 90.
Kraj, bye. O Jezu, hamuj Kaburi.
Kaburi nagrywasz. Trzeba się uspokoić.
<laughs> Dokładnie.
Zaśpiewasz se potem. Tu ma już intensywny ślub. Wiecie, ktoś kontra, uważaj.
Teraz ja mam szybciej tekst.
Długa Irlandia.
<laughs> Kurwa, wyłącz te długie baranie.
No, na długi cały czas, cały czas.
Boże.
Pierdolić cały ten system.
Jeszcze kontra uważaj. Jo pierdolę! Uważaj na chłopa!
Co?
Na Mercedesie, kurwa.
Co?
Przyjebał we mnie.
Pierdolisz.
No, ale kurwa centralnie odskoczyłem, a on stanął, nie? Nie dosięgnie już raz.
Ile ty kurwa jedziesz?
Teraz?
No?
A, to 100 miało być.
Stuwa miała być kurwa.
Zobaczcie, co mi się będą zmieniać biegi.
Bo ja tak patrzę, 140 jadę i takie kurwa, gdzie ty jesteś?
Już mam stówę. Czekaj, zobaczcie, jak zmienię bieg, to mi zmieni tempomat.
Tak.
Uwaga. No kurwa! Tak ja będę redukować.
Nie redukuj.
Ciężko.
Ustaw se automat. Pierdol co? W poszukiwaniu szczęścia, ziom.
Poszukiwania szczęścia ziom, zanim odejdę. A teraz to masz inaczej. Woj, tu spiralki są.
No właśnie dlatego zwalniam.
Fajnie tu jest, ja stóweczką chłopie lecę.
No ja właśnie do stówę zwolniłem.
Wiesz co, stary, zwolnij sobie jeszcze.
Se zwalniam, se zwalniam.
Zwolnij sobie trochę jeszcze, wiesz. Jezu, gościu pod prąd, uważaj!
80 na luzie. Pod prąd? Nie no.
Ten jeden pod prąd.
No bo zjeżdżam. Ja na przykład kurwa wjeżdżam pod prąd troszeczkę.
A tu dużo drabiny. Ja nie.
Ty masz kierownicę, chuj ci w dupę. Ja i tak dobrze wyrabiam na klawiaturze.
No. Zdać testy w agro. To już stary coś jest, nie?
To już jest wyczyn.
Szczęście, przemierzamy cały świat. 1100 km, Boże święty.
Boże.
A w Agromeksie jakoś szybko, ale szybciej lecieli.
No właśnie, no.
Jak jechaliśmy 90. Bo nie musieliśmy hamować.
Nie zatrzymywaliśmy się na serwisach, wiesz? Awaria. Nie rozpierdalaliśmy się. A ja kojarzę tą trasę bardzo, wiesz?
Ja też.
Ostatnio jechałem tędy 3 razy.
Dobra, stówka, nie?
Yeah.
Mam stówkę. Ogólnie zjadłem coś jeszcze, ale będziesz krzyczał.
Dobra nuta. Adele.
Uuu. <laughs> Będziemy zjeżdżać na lewo. Na knockback.
Dobra, stówka. Ach, chuj tam, kurwa, po chuj ten pomad ustawiam.
Uda stówka czy ile?
110, 20, 30.
O, 180 od razu.
<laughs> Nie, tyle nie osiągniesz tym. Andrzej! Chuj ci w dupę, Andrzej!
Kurwo jebana, zdechnij na raka!
Spierdalaj.
<laughs> Szerokości!
Morda przejebany, kurwa, bo ci zajebie.
Szerokości przyczepności w mobilu. Pozdrowienia.
Spierdalaj. Zdechłem, kurwa. Ile jedziemy?
No tak mówię, 110, 20, ewentualnie 30.
Dobra, to ile fabryka dała? Spierdalaj. Chuj ci w dupę! Spierdalaj. Taki kurwa, wiesz, głowa w dół i taki spierdalaj. W ogóle jadę z wycieraczkami cały czas, lol.
To tak jak ja jechałem na początku nagrania.
Prosto, ziom.
Jawol!
Ej, jawol!
Jawol! Raus!
Jawol! Jawol, kurwa!
Здравствуйте, братишка.
Cukierki na chujetki.
<laughs> Пошли в пизде, блядь, сука.
Spierdalaj mi z drogi, kurwa!
Mateusz, uspokój się.
A przed chwilą co było? Chuj ci w dupę!
Ale tylko raz.
No to też było raz tak.
A potem się poprawiłem i powiedziałem mu po przyczepności, szerokości pozdrowienia, no.
Coś idzie. Znowu wake up.
A nie, jak ty.
Sześć?
Nie, ja nie.
Serio?
Ciebie połkują, kurde. Mnie Jeffrey społkował też.
No ciebie. A teraz? Alt tab, uważaj.
Teraz nic.
<laughs> Dawid 883.
Bo ja ta byłem, kurwa. Na tesie byłem, baranie pierdolony.
No ja też, przecież mów nie.
No właśnie, to się mówi, że wracasz do gry. Idioto jebany.
Morda psie, nie przy widzach.
Mogę cię, kurwa, zjechać nawet na live'ie.
Dawaj. Tak jak wczoraj? Wczoraj było, ale poleciał, ale poleciał.
No, bo żeś to jebał, kurwa.
<laughs>
<laughs> Ja tak próbowałem coś skminić, a ten wziął, poleciał w ogóle, fu. Ja takie, co?
Ale wtedy to już siadło taki, wiesz, taki konkret, nie?
No.
Ja sam byłem w szoku.
Ja takie, kurwa, leci, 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 w ogóle bez namysłu w ogóle tak poleciał. <laughs>
Nawet pod temat.
No i zwolnij, kurwa!
No już, zwolniłem.
Ale wtedy to ja miałem taką formę, że to szok, nie?
No.
Ja tak patrzę, co to był za temat z tym... Czekaj, coś do psa, nie?
Gdy gadam z moim psem.
Rozmowa z psem Azorkiem.
To było, gdy gadam z moim psem.
O, Jezu.
ZW.
No.
Tak, no i właśnie, bo przyszedł nam tutaj Dawid883, który też ma kanał i link też będzie w opisie i pozdrawiamy Dawida. Dawid, pozdrów widzów.
ZW.
No, fajnie, no. Dawid was pozdrowi, jak wróci, no. Link do kanału również będzie w opisie.
Bujasz się tam z tyłu?
No jakbyś zwolnił i poczekał na mnie, to może bym się bujał, wiesz?
60.
Ja dopiero wjeżdżam na autostradę.
Ja już minąłem jeden zjazd. Jezu, 910 km.
Pizdo jebana.
No powoli jadę, ziom.
A się mówi, jak się wraca do gry, a nie.
A nie.
<laughs> Bo musiało mi się odbić. Wiesz, jak jest.
Ładnie, piątka. Piąteczka na ciebie. <laughs> Ej, co tu się dzieje? Gościu tu wjechał w barierkę, ale beka, lol.
No, także pozdrów widzów.
Dawid, pozdrów.
No pozdrawiam tam was.
Dawid883, link do kanału będzie w opisie.
Zjeżdżamy.
Bo akurat jesteśmy w trakcie... Co robisz, debilu? Jesteśmy w trakcie nagrania, wiesz, Dawid?
A, no to...
Odcinek z ETS-a wlatuje na kanały.
Znaczy jak na razie na kanał, bo drugi będzie u mnie.
No, znaczy chodziło mi na YouTube.
Właśnie, ile łapek pod filmem?
Na razie bez ograniczeń. <laughs> Możecie wbijać ile chcecie.
Nie no, może Dawid, dawaj jakąś tą. Jakąś liczbę.
Dobra, randomowo ci pierdolne 30 na przykład.
No i gitara, 30 łapek.
30 odcinków. 30 odcinków, jedna łapka w górę.
No, czyli z serią się już możecie pożegnać.
Pod Gabori vlogiem mam 60, chciałem 50.
Pod stonogą mam 120.
A ja mam 50 pod popkiem i co?
Chciałem 30. Ile masz, Dawid, subów?
Nie no, ale dobra, następny odcinek pojawi się, jak się pojawi, no.
Dokładnie. Będzie czas i prawdopodobnie u mnie.
Nie jesteśmy tymi chujami, kurwa, jak Boxdele, frajery i inne pokoice popierdoleńce. Nie wymagamy lajków od was, nie żebramy lajków.
Nagrywamy przeważnie dla przyjemności.
Tak jest, i dla was.
Siadaj, mały kurwy, coś ci pokażę. <laughs>
Dla przyjemności i dla was.
Kasper, tato, znalazłem coś na strychu. Siadaj, mały kurwio.
Suka, bliet, pizdziet na chuj.
Ej, a to w sumie czekaj, jak nagramy odcineczek, to robimy małą przerwę i gramy w CS-a, nie?
Tak jest, dobra, jedziesz.
A dobra, bez ograniczeń, dobra.
900 km nam zostało. Oj, ciągnie się ta trasa, ciągnie!
Mi 745.
Co?
Mi 745.
840, ale najpierw jedziemy do mnie, nie?
No najpierw idziemy do mnie, ja mam bliżej.
Aha, no właśnie, bo tu pec, nie? Będziecie mogli popodziwiać manewr parkowania.
<laughs> O Boże. <laughs> Może lepiej nie, może to się wytnie, albo zakończę odcinek w mieście.
Odcinek
O. <laughs>
chyba u mnie. <laughs> To mam pomysł, jak ja będę nagrywać, twój dźwięk będzie z gry ogólnie, ale twoją ciężarówkę wytnę.
Chuj ci w dupę.
<laughs>
Trzymaj się środka.
Dawid! Dawid?
No, słucham.
Wołaj ludzi tutaj na TeamSpeaka, nie?
Laga miałeś.
No.
A mógłbyś to zrobić poza odcinkiem?
Przepraszam, wytnie się.
Właśnie nie wytnie się, nie wycinam. Wkurwiacie mnie już ludzie.
Zacenzuruję się.
Matka przychodzi i pyta się, czy pranie kurwa jakieś jest. Ta mi coś gada. Ty kurwa o zwoływaniu ludzi. Wkurwiacie mnie ludzie. To jest odcinek z ETS-a, a nie kurwa daily vlog.
Widzisz, tobie mama wchodzi, a mi ostatnio 3 faile się udało na odcinku zrobić. Plus tablet. Zaczął mi się drzeć mordę za plecami.
Ale no słuchaj, jedziemy, jedziemy, nagrywam, jak matka wchodzi. Masz coś do prania? <laughs> Ja takie, no kurwa.
Mam! Mam!
Mateusza mózg. A nie, on go nie ma. Ho.
Dobra, złapałeś awarię silnika, to tam pizdu siedź.
<laughs> Masz kurwa długimi.
Pewnie jesteś, mam zaciągnąć ręczny?
A ja mam kurwa? Chłopie, możesz zaciągać.
Możesz mi pociągnąć. Ła!
O!
<laughs> Byście w ogóle jeszcze się tam schowali, czy już nie? Wczoraj. Jak ja wyszedłem.
Ja też wyszedłem.
No.
Uff. Prosto czy zjeżdżamy?
Prosto. Chyba. Nie, ja mam tylko tą nawigację na tym. Prosto.
Ja wolę.
Ja mam tą nawigację. Bardziej ci widzę.
Ścina cię czasem.
Ale nie wiem czemu.
O, patrz tych coś, co Sonio ci <laughs> ziomek rozjebał, kurwa.
No.
<laughs>
Ale mam spalanie, chłopie,
Ja mam stary 85.
Ja też. Cały czas do końca, nie?
Ej, silnik, odpal. No odpal. O, Boże.
Ogólnie się miło jedzie.
Tak, ogólnie właśnie, Mateusz.
Słucham cię.
Kupisz Far Cry'a trójkę, nie?
No.
I tak myślę, że nagramy wspólną serię kooperacji. Bo Far Cry 3 ma tryb kooperacji.
Myślę, że prędzej kupię GTA 5, nie?
No dobra, ale wiesz. Wszystko w swoim czasie.
10 wypłata, stary. <laughs> Kupię wszystko.
Ja muszę cholera <laughs> przeinstalować całe GTA, matko boska. No waży chyba 70 giga, ja pierdolę. Weź to znowu kurwa pobieraj. Na Steamie z prędkością kurwa 4 MB na sekundę. Ja pierdolę.
Bo to jest maksy.
Chuj, że internet 40. Na Steamie jest kurwa 4.
No i tyle, dzień dobry. Dobranoc, o.
Dobranoc, głupie chuje. To jest jakieś kurwa nieporozumienie. Będę ten odcinek wrzucał całą noc.
Co?
Ten odcinek to będzie się całą noc wrzucał.
Dlaczego?
Taki długi.
Takie uploadowanie masz słabe?
Aha.
O Jezus, współczuję.
A, strasznie słaby, muszę internet w końcu zmienić. Ja już mam dość.
O, tu jakiś Rusek jedzie, uważaj. O Jezu, jak mnie przestraszył.
Naprawdę, stary, ja już mam dość tego internetu.
Ja mam dość tego internetu w Polsce! Uwaga. Fajna jest to nuda. Mi się zawsze auta gdzieś gubią biegi.
Spróbuję go wziąć.
Masz go chyba, nie?
Zaświeciłem mu światłami, zjechał mi trochę bardziej na pobocze. Jaki miły.
Prosto jedziemy cały czas. Będziemy koło Linz, będziemy na Linz jakby zjeżdżać. Chcesz się naprawić potem?
Można. O, Katy Perry, cholera. Prosto czy zjeżdżamy? Bo nie zapomniałem.
Teraz prosto.
<laughs>
Zjazd na Salzburg chyba, jak się nie mylę. Czy czekaj, na co? Na Linz i na Wien. Nie.
Gdzie ty zjeżdżasz?
No tu gdzie muszę.
Ja mam prosto. No dobra.
Fajnie, to czemu ty nie prowadzisz?
Dobra, chuj.
Ty powinieneś prowadzić.
Powinienem.
Zobaczysz, czy tu cię wyznaczy. Jak nie, to na wstecznym, chłopie. Oj, to światło przebijające się, ojej. Ojej.
Ojoj, no widzę.
Widzisz to? Zjeżdżamy na Linz, chcesz się naprawić, tak?
Tak, tak, tak. I zawrócimy się.
No co?
Tak jak mnie GPS prowadzi.
To zjeżdżamy na Linz. Tam ladówką 90, nie?
Tak. Uważaj, bo burak jedzie za tobą. Nie wyzywaj, proszę, <laughs> już skończ. Już, już, już.
<laughs> Czemu żeś tak powiedział?
Wystarczy na jeden odcinek.
Burak.
Chociaż nie cebula.
Co jest burak? Jak się jedzie burak?
Kuźwa, pojeździłbym sobie z wami, ale system mi nie pozwala.
Czemu system?
32 bit, a 64 na multisza.
O Jezu, no to...
A wiesz, tak to konto mam Danilosa, no to...
Znam ten ból, stary.
No.
Też miałem kiedyś 32. Dopóki nie kupiłem komputera.
Ja też.
Ty, ale w sumie mogę mieć 64, ale to dziesiątkę Windowsa.
Nie polecam.
Miałem dziesiątkę i byłem zadowolony.
Jakoś nie polecam. O to głównie.
Co, dziesiątki nie polecasz?
No nie.
Czemu?
Nie, bo zainstalowałem ją, ale miałem jakieś dziwne wsparcie dla komputera na Windows.
To wtedy musiałeś zrobić ustawienia fabryczne na tym, na Windowsie i wszystko by ci wróciło do normy. I byś miał zajebiście.
Człowieku, wiesz ile mam plików?
No widzisz, ja też miałem wpis do plików, a wszystko poszło i się cieszyłem. Jeszcze musimy dogadać cenę tego kompa, bo za niedługo może będę kupował.
To ty właśnie chcesz kupić?
Dobra, wiesz co, ja F7 już walnę, mi się nie chce.
Ja już jestem na serwisie. To dojeżdżam ziomek. Chyba. Kurde, to jest na dole? Serio? Dobra, F7.
Dobra, naprawiłem się.
Ja 51% zaczepów mam.
Dodatki sobie włączę.
Ja mam chyba włączone. Dawid, ty będziesz kupował ten komputer ode mnie, czy od kogoś innego bierzesz?
No będę. Czekaj chwilę, bo to nie?
Może byś poczekał, ziom, co? Bo to nie ja jadę za tobą. Burak tu jest. Patrz pora kiedy odcinek z kamerą.
O Jezu. Jak ją kupię?
<laughs> Ojoj.
<laughs>
Ja nagrywałem z iPhone'a.
Nie mam. Znowu chciałem, już myślałem, że to jest kurwa ten na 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 na.
Dobra, jak wszystko dobrze pójdzie, to dzisiaj jeszcze będę miał 64 bit w systemie.
<laughs>
Dystans, Mateusz.
Słyszałeś chłopa? Jeden telefon zaraz będzie 64 bity.
Prosto.
Słuchaj, kurwa ty, stary, 64 bity potrzebuję. Ile potrzebujesz bitów? <laughs> Kogo mam sklepać na pysk?
Stary, jak zainstaluję Windows 7 32 bity i Windows 7 32 bity, będę miał 64 bity? Tak, i Windows 14.